20 pytań, kategoria chemia.
Okej, to czy jestem jakimś związkiem?
No nie.
To czy jestem na układzie okresowym?
Na układzie, no tak.
Okej. Czy jestem w bloku P?
Co to jest blok P? A nie, no żartuję, no nie.
To czy jestem w bloku S?
Tak.
Dobra, to mam dwa wybory. Czy jestem w grupie pierwszej?
Tak.
Okej. A to czy jestem powiedzmy powyżej czwartego okresu?
No tak.
Okej.
Powyżej w sensie, że w górę.
W górę, tak.
No tak, tak, tak.
Dobra. To chyba wiem, co mi dałeś. Tylko powiedz mi jeszcze tak. Czy jestem niemetalem i w mieszaninie z tlenem jestem mocno wybuchowy?
Tak, jesteś wybuchowy.
No to jestem wodorem.
Brawo.